Dziś mija czas rozliczeń z Urzędem Skarbowym za rok ubiegły. Chociaż to ostatnia szansa na złożenie PIT-u, to w sanockiej skarbówce nie ma długich kolejek.
W dniu dzisiejszym już nie obserwujemy takiego oblężenia, jeśli chodzi o przyjmowanie zeznań. Kolejki, kolejek już nie ma praktycznie. Owszem, troszeczkę był taki nawał składania zeznań podatkowych w ubiegłym tygodniu, w czwartki, w czwartek i w piątek.
Na rozliczenie mieliśmy kilka miesięcy. Mogliśmy zrobić to osobiście, drogą elektroniczną lub wysłać PIT pocztą. Większość podatników wybiera jednak tradycyjną formę i starają rozliczyć się z urzędem wcześniej.
Gdzieś tak y, miesiąc wcześniej zawsze się rozliczam.
Na początku marca.
Tradycyjną do, do urzędu.
Mąż tradycyjną, ja internetową.
Dziś większość urzędów wydłuża godziny pracy. W Sanoku jest on otwarty do godziny 18. Ci, którzy nie zdążą dziś złożyć swojego zeznania, zapłacą karę. Więcej informacji na ten temat już w cotygodniowym wydaniu telewizji isanok.